Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. E, słuchajcie, spotykamy się u pana Leszka kilka dni po e, kolejnym locie, który był ostatnio. Skąd leciały te gołąbki?
W niedzielę leciały z Pleszewa trzysta dwadzieścia kilometrów.
Tak, nagrywamy ten film kilka dni e, później, z tego względu, że niestety z przyczyn prywatnych nie mogłem do pana Leszka dotrzeć, ale dzisiaj również mamy dla was e, fajną rzecz, ponieważ mamy lot treningowy. Dzisiaj lecą.
Lot treningowy, lecą gołębie spod Chmielnika. Będą, no już są wypuszczone w tej chwili, akurat już, już są na trasie. Najpierw zostały wypuszczone samice, za chwilę wypuszczone będą samce. Myślę, że dzisiaj się spotkają razem i żeby ich zmobilizować, zdopingować do szybszego powrotu, będą, będą chwilę miały, chwilę miały dla siebie, no bo wiadomo, że lecimy, lecimy yy, tak, że, że gołębie są rozłączone, samce osobno, samice os-, yy, samce osobno, samice osobno, a, a dzisiaj będą miały okazję się spotkać, także bo będą z sobą, no i, i, i dopingują się, żeby wracać w niedzielę jak najszybciej.
E, Podobno właśnie ostatni lot poszedł całkiem nieźle. E, Jak to, jak to było? Może pan nam troszeczkę zrelacjonować?
No, lot akurat ten nam wyszedł bardzo dobrze, bo, bo, bo zajęliśmy czołowe miejsca i, w, i gołębie zajęły, przykładowo w pierwszej dziesiątce było sześć naszych gołębi z oddziału i wygraliśmy w siódemkach i, i, i w ósemkach, także, także naprawdę bardzo, bardzo dobrze gołębie się spisały. Pomimo, że był też lot pod wiatr, był trochę lot lżejszy jak te ostatnie z Milicza, bo przykładowo gołębie leciały gdzieś około cztery godziny dziesięć, a, a, a z, z poprzednich lotów leciały cztery pięćdziesiąt, no to już ten wiatr był lżejszy, ale, ale był taki lot najbardziej sprawiedliwy, bo, bo prosto nie było żadnych tam bocznych wiatrów, tylko prosto w dziób gołębia, także że, że miały, to mi się wydaje, że jeden ze sprawiedliwszych takich lotów dla, dla nikogo nie był on, on tam yy, jakiś tam lepszy czy gorszy.
No. W takim razie zapraszamy Was do oglądania dalszej części tego filmu. Zobaczymy, jak poradzą sobie dzisiaj gołąbki w przypadku tego lotu treningowego. Miłego oglądania.
I jest pierwsza grupa. Loty treningowe, więc gołąbki miały dość blisko. Ile to kilometrów?
A około sześćdziesiąt kilometrów. Ale są puszczane po kolei koszami. Jeden kosz, drugi kosz, ale teraz te dwa kosze już się złączyły. Jedno odleciały i za chwilę drugie. I za chwilę powinny być następne.
Czyli praktycznie w ciągu bardzo krótkiego czasu mamy już osiemdziesiąt gołębi.
No, one nie były razem wypuszczone, dlatego, bo tak to one by wszystkie naraz przyleciały. Ale, ale po kolei są wypuszczane tam.
Mhm.
Jedna skrzynka, druga skrzynka.
I mamy, moi drodzy, kolejną grupę. Chyba znowu koło dwudziestu sztuk, no nie? A może mniej.
A, no gdzieś około dwudziestu będzie.
Coś koło dwudziestu.
Następny kosz, bo on tak, no, wypuszczane były koszami. Jeden kosz, drugi kosz.
Mhm.
Jak odleciały, to następny. Ten zapomniał, którędy się wchodzi, kurde, musiał, musiało go nie być długo chyba.
Zaczipowany jest i tak dalej, to coś, coś on kurde. O. Nie pamięta, którędy wejść do gołębnika. Każdy ma tam, każda para ma swoje cele. Nawet jest trochę luźnych cel, bo już trochę gołębi nie wróciło z poprzednich lotów. W następnym gołębniku tak samo. Siedzą sobie parami. O, tamta samiczka jeszcze czeka na partnera, ale nie wiadomo, czy nie doleciał jeszcze, czy,
Mhm.
czy jest tu gdzieś na podłodze, ale nie widać. Samiczek jest chyba więcej trochę i niektóre są luźne, ale niektóre nie są sparowane, ale to tym, tym się bardziej motywują, nakręcają się, bo walczą o, o partnera. I wtedy oczywiście z lotu szybciej wracają, żeby wyłapać tego partnera <laughs> jak najszybciej. No, no tak to wszystko wygląda. Korzystając z chwili pokażemy takie lepsze gołębie, które posiadamy w własnej hodowli. To jest akurat samiczka z, z osiemnastego roku z naszej hodowli. Zrobiła w zeszłym roku, była najlepsza w okręgu. Na trzynaście wkładań zrobiła trzynaście konkursów. Także była bezbłędna. Jedyna w okręgu na osiemset hodowców. Jedyna w okręgu zrobiła trzynaście konkursów. Ani je, żadna inna nie była lepsza. Miały po dwanaście konkursów, ale trzynaście żadna nie zrobiła. A trzynaście lotów było.
Czyli pięknie poleciała.
No, no była najlepsza, dostała, dostała puchar, super puchar.
Zobaczmy te piórka.
Dostała, także zadowolony jestem z niej. No i na razie leci też bezbłędnie. Zobaczymy jak dalej. osiemnasty rok, no to już w tej chwili no, będzie miała piąty rok, no to już takie ostatnie szanse na jakieś takie szybkie loty i, i zwycięstwa, no bo wiadomo, gołąb już no piąty, szósty rok to już jest raczej przestaje, no nie, nie jest za szybki w każdym razie, no bo on jeszcze będzie leciał, będzie, ale, ale już nie będzie osiągał takich większych prędkości.
Przestaje latać, już takie wyniki osiągać. Mhm.
Mamy następną samiczkę, która pochodzi od Jana Benedykta, była zakupiona w osiemnastym roku. Do tej pory spisuje się bardzo dobrze, to jest taki, no, kolor ma taki dość ciekawy nawet. I, i, i czołowy, czołowy lotnik rok w rok robi dziesięć dwanaście konkursów. Jak na razie. No. Bardzo fajna, bardzo taka. No, tu mamy rodowód na nią nawet. Jan Benedykt. Ja, Dorota i Jan Benedykt. Też bardzo fajna samiczka. Też możemy ją wypuścić, bo, bo ona trafi do swojego gołębnika. No.
Mamy jeszcze takie ładne gołąbki z koloru. Zobaczymy, czy one się sprawdzą. Na, nabyte od pana Breszko.
A takie nietypowe te piórka ma.
No, to jest kolor... Yy, yy, jak, jak, jak? A, opale, opale, to są te gołębie opale zwane, tak, to są gołębie dalekodystansowe, one wracają tam z, nawet z Paryża, z Brukseli, z tego i to do dobrych, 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 no, dobrych konkursy robią, także no zobaczymy. Kilka takich sztuk żeśmy nabyli teraz, po, poparowane są z naszymi dobrymi gołębiami, także chcemy to trochę pokrzyżować, żeby były yy, i szybsze, i mocniejsze. Ale jak to wszystko wyjdzie, to dopiero zobaczymy za w przyszłym roku, bo teraz już młode mamy od nich, a, a w przyszłym roku zobaczymy, co, jakie wyniki zrobią.
I tych gołąbków nie wypuszczamy, bo one by nie wróciły.
Tych nie wypuszczamy, bo one są nabyte w tym roku, także by mogły, mogłyby nam zginąć. A tu jeszcze zobaczymy, bo tu mamy jeszcze następne gołębie. Jeszcze następne gołębki to są... Yy, o, to jest naszej hodowli gołąb czterdzieści cztery zero siedem, który latał u nas do, w zeszłym roku, dopiero go, my, my go wycofali, ale gołąb jest tak solidny, że on po prostu przez te kilka lat, przez te kilka lat robił nam konkursy czołowe i, i minimum dziesięć konkursów w roku zrobił. Minimum, bo, bo był cały czas w czołówce.
Ponad siedemdziesiąt.
Ma ponad siedemdziesiąt konkursów zrobionych w swojej karierze i w zeszłym roku, jak już na którymś z lotów się zawiesił, nie było go przez tydzień czasu, to czekałem z niecierpliwością na niego, żeby wrócił. Po tygodniu wrócił i od tej pory już jest w rozpłodzie jako czołowy, czołowy rozpłodnik. No, wyrywa się, ale no on by nie uciekł akurat, bo on jest tutaj wychowany, tutaj le- leciał, ale, ale już musimy go z powrotem do rozpłodu włożyć, bo tam wychowuje na pewno młode i nie możemy go już teraz wpuszczać do innych gołębników. O, to tu mamy, o, tu mamy następne gołębie od y, hodowcy z Niemiec, to jest pan Jürgen Brendel. Jest to czołowy hodowca w Niemczech, teraz już ze względu na wiek trochę zaprzestał hodować i, i trochę tych gołębi od niego żeśmy nabyli. No trochę, no dość dużo, bo pewnie dwadzieścia samic i, i dziesięć samców. dziesięć samców i, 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 i no on był czołowy hodowca. W osiemnastym roku jeszcze młode miał y, mistrzostwo Niemiec miał, także że i gołębnik solidny, i to jest taki emerytowany architekt, te rodowody, wszystko jest napisane pismem technicznym, także on to sam robił i, i, i przykładał się do tego. No z tego, co mi kolega opowiadał, to, Tak długo przebywał w gołębniku, że pewnie nawet nie nocował nieraz w domu.
<laughs>
<laughs> Strasznie, strasznie to uwielbia.
Czyli pasjonata.
Pasjonat straszny.
Drugi też ten gołąb od niego, też od niego.
Drugi gołąbek też jest od niego. Też bardzo fajny gołąb. Też w rozpłodzie go mamy. Także od niego już żeśmy nabyli takie gołębie już no, starsze, uprzedniego lotowane, ale, ale mówię, no osiągnął tam bardzo dobre wyniki w Niemczech, no i chcemy, chcemy to przenieść tutaj na nasz, na nasz grunt i, i powtarzać, może jak się uda taki wynik <laughs> osiągnąć. No ale zobaczymy to wszystko jeszcze. Też są pierwsze młode, dopiero w tym roku będą po tych gołębiach u nas latały. No i będziemy widzieć, no, czy będą się wyróżniać, czy nie, ale myślę, że powinny się wyróżniać. No wszystko i budowa, i, i
No ale... Ale jak widać, no jednak ten sport wymaga sporych inwestycji.
bardzo solidny gołębie. No, no inwestycji wymaga i, no i pracy dużo przede wszystkim, bo wiadomo, że to tak szybko, łatwo się tego nie zrobi, kurde. No a tu mamy gołębia jeszcze od kogoś innego. Jeszcze od kogoś innego. Wilhelm, Wilhelm Bogardi. Też mi kolega przywiózł go z Niemiec. Też w tym roku. Ze względu na to, że tam było więcej samiczek, a, a było mniej samców, tośmy dołączyli te gołębie, sześć sztuk takich mamy od tego hodowcy. Między innymi jest taki płowy gołąbek ładny, których, których naprawdę takich, takich gołębi nie jest za dużo, bo większość jest niebieskich, naklapianych, a, a ten jest taki, kurde, no, ten jest płowy gołąbek ładny, no, no i wszystko się, to wszystko mu się składa, taki, taki, że no, no myślę, że, że powinien być pożytek z jego, z jego potomstwa. Jakieś gołębie, ale zaraz zobaczymy, z jakich to są. W tym roku. O, to jest, to są gołębie od Rainera Putmana znowu. Rainer Putman, Putman, który tam nam wybrał takie gołębie, które ma już na swoim terenie sprawdzone i są one u nas teraz w rozpłodzie. I jak, jak na razie te gołębie, bo mamy też takie gołębie, co już lecą u nas z osiemnastego roku. To są czołowe gołębie w naszej hodowli, które zdobywają czołowe konkursy i większość konkursów zdobywają, także ten jest akurat w rozpłodzie yy, przywieziony do, prosto do rozpłodu, także on nie był lotowany u nas. <clears throat> Mam? Ten jest też y, oddział pięćset szesnaście, pięćset pięćdziesiąt trzy, D V,
Samiczka.
samiczka, też od Rainera Putmana. Bardzo fajna samiczka. I budowa, i wszystko. No i, i, i mówię, no to są akurat w tym roku nabyte te gołębie, bo wcześniejszych mamy jeszcze pewnie z dziesięć czy dwanaście, ale, ale tego, ale tamte już są sprawdzone, a te dopiero będziemy sprawdzać w tym roku.
Najlepsza, najlepsza samica Marka, na wielu wystawach była.
A tu jeszcze mamy jedno z lepszych samiczek, które, przy, które, które przysłane były w osiemnastym roku jako gołębie dość późne, bo to było gdzieś po piętnastego czerwca. dziesięć sztuk wtedy nabyłem u, u Rainera i zastanawiałem się w ogóle, czy ich dawać na loty, ale, ale zdecydowałem, no, trzeba zaryzykować. I te gołąbki obleciały loty jako młode. Zginął wtedy jeden z dziesięciu, resztę zostało. I jeden nawet przyszedł po, z postrzelonym skrzydłem, miał tutaj taką dziurkę po wiatrówce pewnie, czy po czym, bo, bo, bo i, i ten gołąb późniejśmy go tak gdzieś, no niby się już wyleczył, daliśmy go jeszcze na jeden lot i, i zginął wtedy, a, a resztę później jako roczne jeszcze zginęło dwa pewnie i do tej, do tej pory sześć gołębi jest, które lecą w czołówce z tych gołębi. To jest tak samo oddział pięćset szesnaście, pięćset szesnaście, gołąb czternaście jedenaście, później mamy jeszcze na wielu wystawach, nawet była, była na ogólnopolskiej wystawie, kurde, łapie się już drugi raz na, na ogólnopolskiej wystawie była.
Na wielu wystawach była. W kategorii W. Dwa razy.
No to jest jego numer, czternaście jedenaście.
Mhm.
No, no to na dzisiaj by było tyle z tego yy, pokazywania, a, a na przyszłości będziemy dalsze pokazywać, bo mamy w rozpłodzie bardzo dużo dobrych gołębi, które, które jesteśmy z nich zadowoleni i, i myślę, że, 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 że będą robić dalej wyniki.
Piękne, piękne gołębie, także myślę, że będą te wyniki robić na pewno.
No. Bo tośmy pokazali.
<laughs> Tutaj pan Zbyszek niesie kupę rodowodów.
Ale już jest bez... No już ja nie.
<laughs> Pana Zbyszka nie lubi kamera, ale...
Troszkę nie pcham, bo nie ma potrzeby.
<laughs> Rodowody polskie.
Ale czarny przeleciał, widzę. No.
Zerknijmy sobie na ten zegar jeszcze. Jak to wygląda?
Po, po ostatnim locie było u, w drużynie Eweliny sto jedenaście i tyle samo jest, a u mnie było sto pięćdziesiąt jeden i jest sto pięćdziesiąt trzy, czyli dwa gdzieś doleciały jakieś z wcześniejszych lotów.
Mhm. Aha, czyli z wcześniejszych lotów to jest.
Musiały z wcześniejszych lotów, bo jakby były z tych z ostatniego lotu, to one by się odbiły wcześniej. Chyba że dzisiaj doleciały, no to, to różnie tam mogło być.
Dzisiaj było ile tych gołębi puszczonych?
No było sto pięćdziesiąt trzy i sto jedenaście to dwieście sześćdziesiąt cztery.
No.
dwieście sześćdziesiąt cztery wszystkich gołębi, bo, no bo są takie jeszcze, co, co były, przyszły późno, były przemęczone, były gdzieś tam skrzydło, gdzieś któreś tam ma uszkodzone, to, to, to takie gołębi żeśmy nie dawali dzisiaj, bo, no bo w ogóle one już nie nadają się nawet i do lotu, trzeba będzie poczekać, aż one dojdą do siebie, bo, bo wiadomo, że to co idzie tydzień, może dwa, może trzy, zależy będzie jak które.
No tak.
Także lot treningowy się udał. Jeszcze mamy w rozpłodzie bardzo dużo gołębi od Wolfów, od Huberta Danielsa, jeszcze od kogo tam mamy? No dużo, dużo jeszcze od Kołodzieja, ale to na spokojnie będziemy pokazywać, co, co któryś tam odcinek będziemy chcieli pokazać tam takich ładnych, fajnych gołębi z, z dobrymi, z dobrymi rodowodami i, i, i takie, które się młode naprawdę po nich pokazują.
Czyli będzie co oglądać. Super. W takim razie, moi drodzy, koniecznie subskrybujcie kanał, bo będzie co oglądać.
No. <laughs> Także jak na dzisiaj to by było tyle pewnie. Myślę, bo, bo już lot zakończony, teraz gołębie odpoczywają, dostaną jedzenie i picie już dostaję wcześniej, także muszę się magazynować energię na, na niedzielę, na, na następny lot, który odbędzie się z miejscowości Słubice, to jest około pięćset dwadzieścia kilometrów, także będzie już taki konkretny lot i, i pewnie też wymagający, bo lekki wiatr, ale, ale znowu przeciwny wschodni wiatr w dziób będzie wiał. Także no myślę, jak gołębie mi powtórzą jeszcze ten wynik, to będę, będę bardziej optymistycznie patrzył na to, <laughs> na, na, na dalsze loty, bo, bo wiadomo, no, no, jak łapią gołębie formę, no to czyli jest sobie, może być coraz to lepiej.
<laughs> Dokładnie.
Ale, ale to musimy to poczekać i wtedy dopiero będziemy się cieszyć, jak, jak, jak rzeczywiście tak, tak będzie. Także dziękuję bardzo, dobry lot.
Moi drodzy, także myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, jeżeli się odcinek Wam spodobał, zasubskrybujcie kanał i koniecznie kliknijcie dzwoneczek. Zostawcie też również łapkę, ponieważ to bardzo pomaga rozwijać się naszemu kanałowi i pozwala temu filmowi docierać do szerszej grupy odbiorców. E, także co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Dziękujemy.
Do zobaczenia.